Cześć! Dziś mam dla Was grę Suburbia od Portalu. Suburbia to jest gra, w której będziemy budowali miasto i która bardzo przypomina mi SimCity. A w SimCity zagrywałam się do umarłego i to jest gra, która bardzo, bardzo mi takie nostalgiczne wspomnienia tutaj przynosi. I też w Suburbia mamy na tablecie jako aplikację i w to graliśmy bardzo dużo podczas podróży, bo to była jedna z takich gier, którą właśnie woleliśmy mieć w wersji na tablet, bo po pierwsze to jest duże pudełko, um, po drugie szybciej to wszystko na tym tablecie się dzieje, bo nie ma liczenia i niczego się z reguły nie pominie. Ale kiedy zostałam zapytana o patronat, to stwierdziłam, że kurczę, ja tą grę tak lubię, że tak, chcę wam ją polecić. I nie mieliśmy wersji pudełkowej, dlatego że właśnie zawsze graliśmy w nią tylko w wersji aplikacji. I tutaj ta wersja ma miejsce na rozszerzenie w pudełku. My tego rozszerzenia nie mamy, mamy tylko podstawkę, bo sama podstawka daje wam naprawdę sporo regrywalności. W grze Suburbia będziecie kupować płytki miasta i dokładać je do waszego miasta tam, gdzie wam się podoba, tak żeby zdobyć jak największą liczbę punktów. Ale każda płytka, którą będziecie do tego miasta dodawać, może również dać punkty naszym przeciwnikom w przyszłości ich turach. Są płytki, które nie dają nam żadnych dodatkowych punktów oprócz e, liczby mieszkańców naszego miasta, ale są płytki, które dają nam punkty za każdą taką płytkę. Więc zagrywając na przykład wspólnotę mieszkaniową w naszym mieście, dostajemy dwa dolary za każdy zielony budynek, ale nie tylko w naszym mieście, ale również w miastach naszych przeciwników. Jest tutaj sporo liczenia, ponieważ za każdym razem, kiedy policzymy te dolary, które otrzymaliśmy, również musimy spojrzeć na dochód i naszą reputację i to wszystko sobie tutaj dostosować takie, jak ma to wyglądać. No jeżeli przesuniemy naszego mepla daną liczbę puli, przekroczy on taką czerwoną linię, no to musimy stracić reputację i dochód. Także za każdym razem tutaj coś się dzieje. To nie jest gra, przy której można się wyłączyć i pójść sobie na piwko, ale jest to gra, w której trzeba rzeczywiście myśleć cały czas i mieć na uwadze to, co robią nasi przeciwnicy. Każda płytka coś robi, każdy ruch w tej grze się liczy. Nie ma tutaj czegoś takiego, że położę płytkę i nie stanie się nic. Nawet jeżeli nie mam kasy na daną płytkę, to mogę dostać taką płytkę jeziora za darmo i ją układam na mojej planszy i ona daje mi um, pieniądze w zależności od tego, czym jest otoczona. Gra też się nie dłuży, bo gramy tylko do momentu, w którym skończą się płytki w naszych stosach. No i kiedy przy taką płytkę wyciągniemy z danego stosu pod tytułem jeszcze jedna runda i wtedy każdy rozgrywa jeszcze jedną rundę i wtedy gra się kończy. A taka płytka jest wtasowana gdzieś tam w ten ostatni stos, także zawsze ta gra będzie kończyła się troszeczkę inaczej. No i I to się nie dłuży, bo rundy rzeczywiście są bardzo krótkie. W swojej turze kupujesz budynek i kładziesz go przed sobą na planszy. Tutaj nie ma naprawdę dużo rozmyślania. Ta gra jest w dwie osoby, ona nam się zamknęła może w czterdziestu pięciu minutach. W cztery osoby jak gramy, to jest na pewno powyżej godziny, ale to, to jest naprawdę bardzo dobrze spędzona godzina i jest to intensywna godzina, bo tak jak mówię, to jest gra, przy której cały czas trzeba coś liczyć, przy której e, zmieniają się te budynki bardzo szybko, gdzie myślimy, a kupię ten budynek i tutaj go postawię, mam super miejsce na niego, ale jak wróci kolejka do ciebie, to tego budynku już dawno nie ma, no bo ktoś też miał taki sam pomysł, albo ktoś po prostu chciał tobie pokrzyżować plany. Jeżeli chodzi o wykonanie tej gry, no to jest naprawdę super. Mamy do tego insert w pudełku od Game Trayz i wszystko się w nim super mieści. Pod spodem, pod tym insertem jest tej grubości pianka i wszystkie te wypraski, które tam były. No i oczywiście jest miejsce na dodatek. Jeżeli będziemy mieli dodatek, to możemy tę piankę wszystko wyjąć i dodatek się tutaj wmieści do pudełka. Ja lubię inserty. Jeżeli można mieć grę z insertem, to trzeba ją mieć, bo o tyle to ułatwia setup tej gry. Wszystko w tym pudełku fajnie siedzi, nic się tam nie rozwala, w zależności od tego, jak to pudełko też mamy na półce. Wszystko jest tam bardzo fajnie uporządkowane. Znacznik pierwszego gracza. Jeden z tych, które na pewno idą na moją listę najdziwniejszych znaczników pierwszego gracza, obok dużego dinozaura na przykład z Evolution albo drzewa z Serengeti. Także znacznik pierwszego gracza mógł być trochę mniejszy. E, I słuchajcie, płytki, one są tak czytelne i wszystko jest na nich bardzo jasne, ale jak się przyjrzymy detalom na tych płytkach, to też możemy fajne rzeczy sobie tam znaleźć. No i to wszystko też łączy się w całe miasto. Może tego z bliska tak nie widać, ale jak trochę się oddalicie, no to widzicie, że wszystkie drogi się jednak łączą w jakiś sposób i to miasto ma sens. Jeżeli chodzi o kolory graczy, to się bardzo cieszę, bo jest fioletowy, do tego jest czerwony, żółty i czarny, czyli tak w sumie standardowo, ale fioletowy naprawdę super. Na pewno dlatego, że pudełko jest niebieskie, wszystko jest niebieskie, to zrobili tego gracza fioletowego. Yes. Lubcie fioletowych graczy. Gra jest językowo niezależna do pewnego stopnia. Jedna osoba przy stole musi mówić w tym języku, żeby tylko wyjaśnić, o co chodzi na płytkach. E, to jest kilka słów do nauczenia się, jeżeli chcecie w to grać. Maciej na przykład bardzo szybko ich nauczył. E, za każdy twój to było jedno, e, za każdy sąsiadujący, czyli sąsiadujący, twój i każdy w sumie. Jeszcze umieszczony po. To cztery słowa, które, których się nauczył bardzo szybko i nie trzeba było mu tłumaczyć żadnych płytek, wiedział dokładnie, co robi. Um, no i najmniej albo najwięcej, jeżeli chodzi o płytki celów, e, bo no to, co jest napisane pod spodem, to to jest wiadomo tylko nazwa tej płytki. Ale jeżeli jedna osoba zna język, to nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby te, w tę grę grać. Jeżeli chodzi o atmosferę, no to słuchajcie, tak jak mówię, to jest gra, przy której nie można wyłączyć umysłu, przy której cały czas gdzieś tam nam pracują te trybiki w głowie, przy której trzeba dużo liczyć, dużo sprawdzać, ale daje nam to satysfakcję, bo naprawdę czujemy się, jakbyśmy budowali miasto. Czujemy się, że jakbyśmy Stawiamy jakiś budynek i aha, on daje nam dochód za to i za to, czyli lepiej go postawić tutaj, ale potem patrzymy na naszych przeciwników i mm, oni mają dużo zielonych budynków, to może ja zbuduję wspólnotę mieszkaniową, żeby zdobyć za to pieniądze. Także jest sporo kombinowania i jest naprawdę sporo, może nie interakcji między graczami, bo to nie jest interakcja, ale to jest e, zależność między graczami, gdzie sprawdzamy sobie, gdzie co kto ma, bo czasami wtedy jest e, łatwiej podjąć decyzję, jaką płytkę chcemy kupić i gdzie ją chcemy w naszym mieście umieścić. Jeżeli chodzi o regrywalność, to jest naprawdę spora nawet w tej podstawce, no bo widzicie tutaj to pudełko jest wypełnione po brzegi płytkami i nigdy nie zobaczymy wszystkich płytek, a do tego jeszcze jest dodatek, więc słuchajcie, ja bym tutaj o regrywalność się naprawdę nie martwiła, bo jest naprawdę e, całkiem spora nawet na podstawowe pudełko, więc jeżeli nawet chcecie spróbować tylko tej gry, nie jesteście tego pewni, czy chcecie dodatku, czy nie, to sama podstawka naprawdę da Wam godziny dobrej zabawy. Gra nie jest trudna, bo jest to gra na zasadzie zbuduj budynek i zdobądź coś za niego, ale trzeba naprawdę pamiętać o wielu szczegółach, które się za ten budynek zdobywa, czyli to są, to są pieniądze, to, to jest populacja naszego miasta, trzeba tutaj manipulować tym dochodem i reputacją. O tym nie wolno zapomnieć. Wszystko jest opisane na pomocy gracza. Mogło być to opisane troszeczkę bardziej szczegółowo, ale naprawdę tutaj e, dali radę z tym, że pokazują nawet na płytkach, gdzie co jest i wszystkie symbole objaśniają, także słuchajcie, e, jeżeli chodzi o to, to nie, to nie ma problemu, bo e, no, trzeba rzeczywiście tutaj skupić. To, tak jak mówię, nie jest gra, w której się można wyłączyć, ale to jest gra bardzo płynna. Po dwóch, trzech rundach już będziecie wiedzieli, o co chodzi i bardzo łatwo to wchodzi tutaj w krew i szybko się wtedy rozgrywa całą partię. I tak jak mówię, na dwie osoby to było około czterdzieści pięć minut, na cztery osoby liczyłabym około dziewięćdziesiąt, no bo jednak to nie jest gra, w której wszystko się dzieje w tym samym czasie, każdy bierze swoją turę osobno, także dodatkowi gracze dają na więcej czasu, ale to też nie jest jakaś nie wiadomo jak długa gra. Półtorej godziny na cztery osoby to ja myślę, że to jest taki czas okej, jeżeli chodzi właśnie o grę em, planszową, która jest e, troszeczkę większą grą, nie jest to gra imprezowa, nie jest to roll and write, tylko to jest większa, poważniejsza gra, w której na przykład, tak jak tutaj, budujemy miasto. To nie jest gra dla tych, którzy się boją matematyki, którzy się boją tej tak zwanej upkeep phase, gdzie trzeba rzeczywiście liczyć i sprawdzać dużo rzeczy. Um, dla niektórych to może zbyt, być zbyt mechaniczne, jeżeli o to chodzi, no i to nie jest gra, w której mamy piękne budynki, jakieś trójwymiarowe i to nie tylko. Ale to nic, bo to jest właśnie piękno tej gry, że to jest gra, która pobudza jednak te wasze szare komórki, która daje wam trochę kombinowania, która właśnie, um, tutaj nie ma interakcji, ale jest zależność między graczami, więc trzeba sobie gdzieś tam popatrzeć dookoła stołu, nie można się tylko zamknąć w swoim jednym małym mieście. I daje wam ona swobodę tego, jak to miasto może być zbudowane, jak ono ma wyglądać, gdzie te płytki pójdą, bo one nawet mogą iść dookoła tej planszy. Także słuchajcie, Suburbia jest dla tych, którzy chcą City Buildera, którzy lubią SimCity, którzy chcą gry, w której trzeba troszeczkę pogłówkować, ale też nie ma nie wiadomo ilu zasad i jest trochę losowości, no bo wiadomo, nie wiadomo, jakie płytki nam się pojawią um, tutaj podczas rozgrywki. Ale słuchajcie, ja bym tej gry nie polecała, gdyby ona nie była dobra. Więc dla tych, którzy chcą dobrego City Buildera, Suburbia powinna być na liście. Na razie.